Siemano, tutaj Szlajki, a to jest The Swimming Island. No i co, no gramy. Mapa jest zrobiona przez Mychę. Link do kanału podam w opisie. No, proszę bardzo, 3622 Mycha. Zadania. Pływająca wyspa Swimming Island, mapa zrobiona przeze mnie. Wymyśliłem 27 zadań, spoczko. Tutaj mamy zadanie. Nie graj na creative, nie graj na modach oprócz modów graficznych. Poziom trudności normalnie, oddalaj się daleko od wyspy. Możesz zbierać surowce z dna oceanu, przestrzegaj zabaw, miłej zabawy. No i mamy 27 zadań. Są naprawdę fajne. Zbuduj domek z byle czego. Na przykład zrobimy sobie, tutaj mamy już taki fajny, ogarnięty domek, więc fajnie będzie, mam nadzieję. No, mamy oswoić wilka i TP i TD. Jest naprawdę fajnie. Zbuduj TP do netheru. Spoczko są zadania. No dobra, no to co, gramy. Szybko sobie tutaj. Co tu jest? Co tu jest? Powiedzcie mi. Właśnie, nie włączyłem wam dźwięku z gry. Spoczko. Dobra, czyli mamy tu ten. Tu nic nie ma. Spoczko. Tu sobie coś jest. Zobaczymy. No. Między innymi mamy zasadzić 10 drzew, czyli to będzie naprawdę szybkie zadanie, bo będzie naprawdę łatwe. Myślałem, żeby zrobić tą serię na shaderach, ale mówię, podaruję sobie, bo tu nie ma co tak na shaderach grać, bo nie są tu jakieś powalające te shadery. No. Czego ona tak sapie? Krówko. Dziwne ma oczy. Dobra. Szybko robimy sobie kill off.
Co tu jest w ogóle? Szybko. Fuck this shit. Dobra. No. Ogólnie mam już 18 widzów chyba. Czyli fajnie. Chyba mycha to dorabiał. <laughs> Spoczko. O. Aha. Czyli kopiemy tylko tu. <laughs> Haha, żelazo. Świetnie. Nie będzie to jakiś pojemny domek z tego, bo nie wiem, no to będzie szybka seria, mam nadzieję, choć jest naprawdę dużo zadań. What the fuck, tu lawa. No. Okej, dobra. Teraz robimy szybko kamienny kilof i wykopiemy te nieszczęsne żelazo. Dobra, mamy już 5 żelaza. Coś fajnym wynikiem. O, 6, ominąłem jedno. Widzicie. Myślałem, żeby zrobić generator kobla. To tu może być. O! Świetnie. Nie. Auć, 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 auć. Dobra. Szybko to rozwalimy. I znów. Dobra. <laughs> Mam nadzieję... Nie, mam normal. Tutaj szybko zrobimy sobie. No i teraz padnę. Wiedziałem. Fuck, gdzie my padliśmy? Tu chyba.
Są rzeczy. Okej. Szybko wypłyniemy. Ogólnie nie łączyłem stopera. No ale dobra, tak gdzieś z 5 minut już nagrywam. Co się ogólnie działo na moim kanale? Była informacja, że coś mi tak jakoś nie chce iść, to opornie mi idzie to nagrywanie. Ale jakoś się skusiłem. Kurczę, drewna nie wzięliśmy. Spoczko, czyli drewna nie ma. Zdążę? Zdążyłem. Dobra. Musimy kreatywniejsze rzeczy robić. Szybko łopatę zrobimy. I coś tam drzwi non stop otwiera. Nie mówcie, że znów padnę. No nie. <laughs> Fuck. Nie wiem, może jakiś licznik śmierci tu zrobię. Bo to jest naprawdę męczące. Będę musiał jakąś sobie tutaj tą kabinę powietrza zrobić. Patyczki tam zostały. Fuck. Szybko po patyki i na górkę. Później pójdziemy po ciebie, skrzyneczko. No. Później po nią na 100% pójdziemy. Myślałem, że tam jest jakaś spoczka. Świnki, owieczki i tutaj coś jest. Mam nadzieję. Tutaj rozbudujemy tak nasz domek, bo mało miejsca mieliśmy, więc rozbudujemy to troszkę.
O. Mamy domek, czyli mamy jedno już zadanie zaliczone. Czy to jest ciupla, ale nie, zaliczmy to do domków. Trzeba by zagonić jakoś te owieczki i żeby je później Co ja zrobiłem? Ostatnie patyki zmarnowałem. Wow, sadzonka mi wypadło, fajnie. Naprawdę. Bo teraz w ogóle troszkę dziwny jest ten Minecraft, bo trzeba naprawdę dużo mączki kostnej, żeby wyrosło drzewo wywalić. No ale uroki Minecrafta. Naprawdę będę musiał chyba zrobić sobie. Co ja miałem zrobić? Będę musiał naprawdę sobie zrobić generator kobla, bo opornie mi idzie z tym. Tutaj może coś jest. No. Hoho! Lisek. Spoczko. Piesio. I tutaj pewnie coś jest z tym piesiem. Cześć, pieseczku. Spoczko, nie wyjdziesz. Ale żeby cię mopki nie zabiły, to cię tutaj... Tak. O Jezu, te dźwięki. Raport Avast. Przepraszam was za to. Wow. Zamyśliłem się. Robi się już noc, czyli musimy się troszkę pośpieszyć. Po co ja to kilofem robię i marnuję kilof? Nie wiem, naprawdę mam takie <laughs> przebłyski. Szybko, żebyśmy mieli trawkę.
Naprawdę mam nadzieję, że ta seria mi się uda. I że całą skończę. Dzisiaj nagram w ogóle pewnie pół mapki. Czy podzielę to na party. Bo tak naprawdę to był taki odcineczek do ogarniania. Tutaj mamy muchomorka. No i powinno być ok. Co ja miałem zrobić? A, musimy posadzić sadzonkę i będzie ok z tą sadzonką. Niech rośnie nam drzewko. Kurczę. A, dobra, dobra. To tak zrobimy. Czyli przeciągniemy tutaj dirta. Krówki niech odejdą. Odejdź, krówko. Przesuń się. Tak, dziękuję. Dobra. I tutaj jeszcze doprowadzimy. No nie, nie starczy nam. O, jak fajna seedów jest naprawdę. Wygląd fajny. Nie widziałem jeszcze na Faithful. Naprawdę nowe rzecz dla mnie. Dobra, to już. Tak, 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 tak. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. No. Ja cię tu może. Tu. To. To. I niech sobie tutaj lepiej ta owieczka siedzi. Tam już się mopki widzę spełnią. Tu tak samo. Fuck. Wow. Właśnie chciałem szybko, żeby go zabić. I mamy szybki level. I lecimy ich pozabijać. Coś czuję, że mógłbym to gdzieś zostawić. Tutaj są jakieś te. Może zrobię lepiej chesta. Mogłem tamtego wziąć. Mój błąd. No ale dobra. Weźmy tylko sobie sworda, bo więcej mi nie jest potrzebne. Dobra, czyli lecimy.
Szybko, szybko, szybko. Wow, creepery. Haha. Spoczko. Dużo to ich się tutaj nie narespiło, ale okej. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, stój. Stój w miejscu, ty owco przebrzydła. Tak. Dobrze, dziękujemy. Jeszcze krówki. O, właśnie, tam coś mamy. Spoczko. Pajączek. No, chodź tu. O, deszcz. Świetnie. Normalnie. No, słyszycie to? Słyszeliście to? What the fuck? Co to jest? Spoko. I zabij go tu. O, ciekawe, co z niego wypadnie. Bije mnie głód. Nie. On ma zenchantowany łuk. Jaki cwaniak. No i znów wpadłem, no nie no. Kurde. Top fails normalnie. Padaj, ty łajzo. Bij szmatę. No nie. Beboku, nie. Buchnął sobie. Akcja przytul creeperka. Naprawdę będę miał tutaj ostro poharataną tą mapę. Przez te noce, no ale... Cóż.
Tu by się przydało troszkę jasnej rzeczy, jaśniejszych. Akurat idę tą owieczkę zadirtuję, żeby nic jej tam nie pozabijało. Dobra. Tu jest następna, czyli mamy już wszystko. Kurczę, jeszcze takie może wystające elementy gdzieś by były. Do tego będzie łatwo się dostać. To jest tak tu. Nie, mam za mało. Jeszcze kobla. Tego, tego. I... No nie. Kawałek. Muszę iść po większą ilość kobla. Czy może być dirt? I tyle powinno wystarczyć. Dobra. No i wchodzimy. Powinno teraz naprawdę mi wystarczyć na spokojne dojście. O, tu trzcina mamy. Trzcina, trzcina. Niech rośnie. A my schodzimy. Tak, jak widzę, to już mamy. Dobra. I teraz tylko sobie spłynę.
Porozwalam to. Teraz naprawdę, no niestety, sorry. No ale troszkę nudny będzie ten odcinek, bo chciałbym to rozwalić. Jak nie, to podzielę to na party. <clears throat> Tylko to rozwalę jednak. Pomyślałem teraz, że to rozwalę i zrobię następny odcinek nagram. Nie powinno być żadnych problemów. Halo. Mogłoby to się już ogarnąć, ale okej. Właśnie mam mączkę kostną. Fajnie. <laughs> Yeah. Mogłem nią oswoić wilka. Powinno być okej. Świnko. Dobra, idę po to. Ale mają parcia, o kurde. Trochę większe to pomieszczenie by mi się przydało, ale szybko po łopatę jak mam i skończę naprawdę, zrobię tą zagrodę teraz w odcinku i skończę to, bo zanim zrobię to nagram dzisiaj parę odcinków. Chodźcie, patrzcie, co mam. Krówczaczki. A! Cactus. Chodź, krówczaczku. Chodź. Wiem, że lubisz. Wiem, że to lubicie. Chodźcie. Tak. Tu. Tu chodź.
Chodźcie tu. Proszę was. Krówczaczki. Jest, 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 jest. Jest, jest. Ho, ho. Mała owiecka. Mała świneczka. Ui. Trzeba będzie powiększyć im to. Właśnie, kurczaczki. Dobra, ludzie. Ja kończę. I od razu zabieram się do nagrywania następnego odcinka, bo mam dzisiaj czasu dużo, zimno jest na dworzu, więc w piłkę nie pogram, nie wyjdę. Później o 20 zrobię live'a, czyli mam jeszcze 4 godziny. No, więc siemano!